Poprzednio w Mutant Year Zero Road to Eden. Szperacze zbaczają nieco z trasy do zakazanego miasta, udając się do Zamku Świateł. Na miejscu powitał ich Lax, który poprosił grupę, by odebrała skradziony mu przez zbuntowane gule klucz do jego sanktuarium. Farą, Selma oraz Bormin udali się więc do obozu wspomnianych guli, a po odpowiednio zaplanowanym starciu odzyskali własność Laxa. Szperacze nie zdecydowali się jednak na zwrot skradzionego klucza. Zamiast tego otworzyli drzwi sanktuarium, a w środku znaleźli osoby zahipnotyzowane przez samego Laxa w celu utrzymania napływu energii do zamku. Niezadowolony przywódca sekty rzucił w stronę ekipy wszystkie swoje siły, jednak staranne podejście do długiego starcia pozwoliło wyjść z niego bez szwanku każdemu szperaczowi. Dzień dobry, cześć. Ja mam na imię Szymon i witam Was na kanale Gram do Kawy, a dziś wracamy sobie do naszej przygody w świecie Mutant Year Zero, Road to Eden i do naszego wyzwania No Damage. Moi drodzy, ostatnim razem <laughs> zakończyliśmy dość ciężką potyczkę w mieście świateł. Natomiast dzisiaj będzie nieco lżej, grób starożytnych odwiedzimy i to miejsce nie jest bardzo skomplikowane, aczkolwiek jest szansa, że będziemy musieli kilka razy wracać do arki, bo polegać będziemy na konkretnym pozycjonowaniu przeciwników i niektórzy z nich wszystkie ich ruchy są oczywiście oskryptowane i niekiedy te skrypty się po prostu zawieszają i jedyną możliwością resetu ich jest powrót do innego miejsca, jest przejście na inną planszę i powrót. Zatem jest szansa, że będziemy musieli tak sobie poskakać, ale nie jest to wypisane w kamieniu, że tak powiem, więc zobaczymy, co tam się będzie działo. Nasza drużyna na dzisiaj, moi drodzy, z Selmą się pożegnamy na razie, ale nic jej zabierać nie będziemy, oprócz <laughs> broni oczywiście. W miejsce Selmy wraca nam Farrow i Farrow dostanie na razie tylko pistolet, dlatego że przejmie od Bormina strzelbę i Bormin dostanie nasz Elysium, a Dax zostaje ze snajperką, granaty mu nie są potrzebne. Jeżeli chodzi o umiejętności, u Farrow zostawiamy sobie skrzydła ćmy i wyłącznik, chociaż wyłącznik musimy zresetować, brakuje nam dwóch eliminacji. Bormin zamiast kamiennej skóry bierze wieprznięcie, <clears throat> nerwowy strzał nie będzie nam dzisiaj potrzebny. Dostanie też jeden granat EMP i Farrow też dostanie jeden granat EMP. Jeżeli chodzi o pancerz u Farrow, to tak, Daxowi wracamy jego czapeczkę, koronę płodności, by zwiększyć szansę na trafienie krytyczne z ukrycia. W kwestii Farrow wracamy do czapki Aristo i dajmy jej jakiś pancerz, na przykład pancerz Gula, niech już sobie go ma. Bormin dostanie ten kosmiczny pancerz Mimir 0G, Mimir 0G08. Natomiast Dax zostaje w swojej kamizelce komandosa, żeby go chronić przed wybuchami. I mamy tak.
Bormin jest ustalony, jeszcze Dax. Dax z kameleona zmienia na skrzydła ćmy, a z strzału w kolano na wyłącznik, który jest naładowany i to jest nam niezwykle potrzebne. W ramach pasywki dostaje cichego zabójca, podobnie jak Farrow. Mamy dwa granaty EMP, mamy rozstawioną broń. Wszystko zdaje się być ułożone tak jak trzeba. Ciekawe, czy słyszeliście tę straż pożarną, która właśnie przejeżdżała. I to chyba wszystko. Sprawdźmy sobie, czy bronie mamy ustawione tak, jak powinny być. Starożytny pistolet z nowym modułem do obrażeń. Tak samo pistolet igłowy Mimir. OK. Celownik Mimir jest na pukawce, tak jak powinien być. Natomiast snajperka ma szansę na odrzucenie wrogów i dwa obrażenia krytyczne więcej. I to na tę chwilę jest dokładnie to, czego potrzebujemy. Więc wydaje mi się, że możemy ruszać, moi drodzy. Zobaczmy, może jeszcze Ojczulek ma coś nowego do powiedzenia.
Ah, what is this, my stalkers? You have found images of a disturbing nature? Let me take a look. Ah yes. Let me, take these for safekeeping. The ancients kept records of their day-to-day lives, and acts like this were often depicted in chronicles like these. At the end of civilization, many tried to save these precious times by hiding them deep in the forests around the world. Thank you. I will make sure these are studied most thoroughly.
Cześć, Rudy Kotku.
Farewell.
Kolejne wykręty ze strony Ojczulka. Zobaczymy, do czego to wszystko nas doprowadzi. Tymczasem tak, czy wszystkie punkty artefaktów są wydane? Są. Żebyśmy się nie zaskoczyli tak jak ostatnio, że czegoś nam brakuje, co powinno być. U Iridi nic nowego do kupienia nie mamy, zatem możemy ruszać w trasę. Grób starożytnych, here we go.
That's the biggest wall I've ever seen. It's surrounding the entire city.
They were trying to keep people out?
Trying to keep people in is more like it. That's where the Red Plague started. It spread fast, got out of control, so the people in charge built a wall around the city to quarantine it, to stop the people inside from infecting the world. Doomed them all. That was a long time ago. Now no one wants to go in. Well, that's why they call it the Forbidden City.
So the plague might still be in there. Can you tell me again why we're going this way?
Your boy Hammond said the Nova Sect were moving around the city. We cut through the city. We get to Eden first.
Dokładnie taki jest nasz cel. Tymczasem tu mamy pierwszą notatkę do podniesienia. Mam nadzieję, że zauważyliście wszystko, co podnosiłem po drodze.
Our hard work has finally started to bear fruit. Central Command has cut our project. Effective immediately. Those ignorant cretins are afraid of what wonders we have accomplished. Under the cover of night, I gathered the surviving young and we made our escape into the zone. We are heading to an abandoned facility which remains unmanned since the war. I shall not let my magnum opus be destroyed by those fools.
Ten akapit jest wyjątkowo ciekawy, trzeba przyznać, i może dawać nam wiele do myślenia. My tymczasem kierujemy się tutaj, tylko tutaj już musimy uważać. Tutaj jest taki robot, jeden z Mimirów Z200, który patroluje tę okolicę, więc jak tylko zbiorę ten złom, który tu jest, o ten, to się stąd wycofuję, żeby przypadkiem nie wpaść w jego pole widzenia. O właśnie, tu nadlatuje. I poruszamy się dalej w kierunku południowo-wschodnim. Skoro ten robot dopiero co tutaj przyleciał, to zbiorę sobie tę część, którą normalnie zebrałbym później. Tutaj jest kawałek złomu. Ok. I jeszcze tu w rogu planszy.
These people forced to stay in the city and die from the Red Plague.
Jeszcze tutaj w rogu planszy mieliśmy kawałek złomu, a teraz czekamy, aż ten robot Mimir Z200 podleci nam tutaj, dlatego że on z tych pozycji stosunkowo szybko się ulatnia. Nie chcę, o właśnie, nie chcę, żeby nam uciekł nieproszony albo wzniósł się w powietrze, co utrudni nam trafianie go, więc czekamy, aż przyleci tutaj. To jest jedno z jego stanowisk patrolowych. Jak przyleci tutaj, to się nim zajmiemy oczywiście, ale zaczniemy od Daxa, bo Dax ma wyłącznik, który jest gotowy, więc będzie nam potrzebny. No i mamy go, robocik nam przyleciał, więc zaczynamy, nie ma na co czekać. W tym miejscu możemy się spokojnie posługiwać bronią głośną. Sprawdzam tylko, czy z tej pozycji mam stuprocentową szansę na trafienie, a skoro mam, to neguję sobie karę za wyłącznik i unieruchamiam robota.
Yeah, I did that. What do you think about that, huh?
One są już troszeczkę silniejsze od tych, które spotykaliśmy wcześniej, bo 36 punktów życia, 4 punkty pancerza, więc dość sporo.
Give up now and I'll go easy on ya. Too easy.
Sprawdzałem tylko w notatkach, czy rzeczywiście wszystko tutaj sobie podniosłem. Nic z niego nie wypadło, więc możemy
Okay, back me up.
kierować się już w drugą stronę. Tam coś jest do podniesienia, ale do tego dojdziemy później. Pójdę sobie ścieżką, którą sobie obrałem, żeby mi się coś potem nie pogmatwało w głowie.
Hey, this machine's like the one we saw in Hammond's cabin, right?
Dokładnie, bardzo dawno temu widzieliśmy taką maszynę przy chatce Hamona. Być może jeszcze pamiętacie.
This road is done. We need to find a way around.
Tak też zrobimy, chociaż no, w sensie te drogi tutaj naokoło są wszędzie. Tutaj za tym robotem mamy kawałek złomu i tu w tym zniszczonym budynku także złomu możemy znaleźć. I teraz, moi drodzy, zerknę tylko w notatki. Tak, będziemy się kierować już do tego budynku tutaj. Tutaj u góry jest Mimir Z200 i to jest pierwszy moment, kiedy potencjalnie będziemy musieli zrestartować skrypt, ponieważ on patroluje okolice, zatrzymując się w trzech miejscach. W tym, którym jest teraz, na górze tego domu tutaj, gdzie jest taki napis Hyrn i w tym miejscu, w którym my stoimy w tej chwili. I my potrzebujemy, żeby on się przeniósł tam, żebyśmy mogli tu wejść, więc jeśli się nie ruszy, a nie ruszy się, już za długo tam stoi, to chyba musimy przeskoczyć. Ja sobie przeskoczę do Zamku Świateł, wrócę tutaj i widzimy się znowu. Ok, jesteśmy z powrotem. Już teraz widzę, że ten robot zaczął z powrotem na powrót patrolować. Wszystko się zgadza i rzeczywiście staje w tym miejscu, w którym my wcześniej staliśmy. Z tej pozycji poleci znowu tam do góry, a stamtąd powinien polecieć prawdopodobnie... Rudy, co ty robisz? Prawdopodobnie na ten dach tam u góry, z którego teraz przyleciał, więc musimy po prostu poczekać. Ok, zaczął się oddalać, to znaczy, że my możemy zacząć robić swoje i kierować się do tego budynku, z którego przed chwilą przyleciał. I tu zależy nam na tym, żeby jak najszybciej wejść na piętro i wspiąć się po drabinie. Za tym budynkiem po drugiej stronie ściany jest Mimir Z600, na którego w tym miejscu się przyczaimy. Dax może sobie tutaj się ukryć, nie grozi mu w tym miejscu nic. Farao może sobie tutaj stanąć przy oknie, czekamy jeszcze na Bormina. I Bormin sobie zajmie miejsce tutaj. I jak tylko się tutaj znajdzie, to rozpoczynamy zasadzkę. Bormin używa granatu AMP, którego mu wcześniej przygotowaliśmy, żeby wyłączyć tego Mimira. Ok, w związku z tym, że po prawej stronie mamy nieco przeciwników, jest tutaj Mimir Z200, są dwa boty policyjne, tu jeszcze stoi trzeci, to skupimy się na broniach cichych, żeby przypadkiem ich nie zaalarmować. A w związku z tym, że nasz granat EMP z wszystkimi ulepszeniami, jakie mamy, Trwa aż całe 3 kolejki, czyli łącznie mamy 4 ruchy, niepełne, ale jednak 4, to powinniśmy sobie bez problemu dać radę nawet bronią cichą, pomijając te 36 punktów życia i 4 punkty pancerza.
You're the zero.
Bullseye.
Gotcha.
Does that hurt?
No i mamy to, cały czas dwie kolejki w pogotowiu, a my już kończymy naszą robotę.
You don't know who you're messing with.
Po zniszczeniu tego Mimira chciałbym zwrócić się w stronę tego, który tutaj patrolował. I teraz tak, możemy poczekać chwilę i zobaczyć, czy on tu przyleci. Jeśli nie przyleci, to i tak sobie z nim poradzimy. Widzę, że on na razie stoi na dole. Jeśli nie przyleci, to i tak sobie z nim poradzimy. Pójdziemy po prostu po niego, ale nie chcę się stąd ruszać, dopóki on się nie ruszy, żeby nie było, że wejdę na niego w trakcie, kiedy on się zacznie poruszać. To by było bardzo nieprzyjemne, więc chcę sobie dać tę chwilę, żeby zobaczyć, czy on na pewno się nie porusza. I chyba wystarczająco dużo czasu już minęło. On już powinien zacząć zmieniać pozycję, więc stosunkowo jesteśmy na tyle zabezpieczeni, że możemy sobie do niego podejść. Od czasu wejścia na planszę wykonaliśmy już dwie eliminacje, więc wyłącznik na Faru zdążył się zresetować, a zatem możemy tego Mimira Z200 spokojnie z pomocą wyłącznika sobie unieruchomić i unieszkodliwić na kilka kolejek. Wyeliminujemy sobie oczywiście standardowo skrzydłami ćmy karę za wyłącznik.
Say my name, Chizwipe.
A jesteśmy też na tyle daleko, że możemy spokojnie używać głośnej broni, nie ma z tym problemu.
Barrow.
Don't it?
Gdyby podleciał nam tam do góry, to byśmy nawet mieli łatwiej, bo nie musielibyśmy używać skrzydeł ćmy, ale ponieważ nie będą nam one już potrzebne, to spokojnie mogliśmy to teraz zrobić.
That had to hurt.
Nie jestem pewien, ale stoję w wystarczającej odległości raczej. Dobra, możemy spokojnie kończyć. Tak, nie dostaliśmy obrażeń. No i elegancko. Dobrze, i możemy kontynuować, tylko <laughs> zanim to zrobię, bo już podczas prób o tym zapominałem, więc zrobię to teraz. Podniosę sobie z tego Mimira, którego tutaj zniszczyliśmy, podniosę sobie części broni, bo jest ich całkiem sporo, aż 21. Zauważyłem, że to się różni. Zdarzyło mi się, że miałem chyba 24 i 22 także, więc to się różni, ile tych części broni możemy z niego wyciągnąć. Tymczasem idziemy do tego domu, gdzie możemy podnieść jeden kawałek złomu i drugi kawałek złomu, a następnie kierujemy się tutaj na zachód, wzdłuż ogrodzenia, gdzie przeczytamy sobie kolejną notatkę.
Twoja podróż dopiero się zaczyna. Nowe życie na orbicie. Mimir oferuje szansę zamieszkania w luksusowym ośrodku orbitalnym. Naukowcom dajemy nieograniczone możliwości prowadzenia badań. Śmiałkom gwarantujemy orbitalne szkolenie wojskowe wolne od jarzma ziemskiej moralności. Płodnym jednostkom zapewniamy niezwykle zaawansowaną opiekę przed i poporodową. Użyj narzędzi załączonych w tym zestawie, aby dostarczyć nam poniższe próbki. Być może to Ciebie czeka idealne życie wśród gwiazd. Próbka DNA, próbka nasienia lub jajeczko, próbka krwi, akredytacje, certyfikaty, dane logowania do mediów społecznościowych i tyle. Razem tworzymy świetlaną przyszłość. Mimir Industries. <laughs> Ciekawa, ciekawa ulotka reklamowa. Tutaj możemy podnieść sobie kawałeczek złomu. To jak podejdziemy kawałek dalej, to są części broni ukryte. Dalej, za ciężarówką mamy coś do zbadania.
This thing got hit by lightning? It's burnt to a crisp.
Dokładnie. A po zbadaniu go możemy z niego zebrać złom. Na przystanku mamy części broni. Kontynuujemy naszą drogę.
They thought they could stop the plague with these checkpoints. The only way to stop it was to stay here and never leave.
Starting to think their world was worse than ours.
Eden's starting to look real good right now, isn't it? Let's keep moving.
Kontynuujemy aż w tę stronę do samej ściany. A po zebraniu tego wszystkiego powinniśmy mieć już wolną drogę. To już chyba nic nie ma? Nie, nic już tutaj nie ma. Powinniśmy mieć już wolną drogę do ostatniej grupy. Do ostatniej grupy wrogów, z którymi przyjdzie nam się mierzyć. I teraz tak, zrobimy tutaj coś specyficznego. To jest skrzynka z bronią, jak zapewne widzicie. Zatem rozdzielimy drużynę i otworzymy sobie tę skrzynkę.
Bingo! Now for the fun stuff.
I teraz Dax, otwierając tę skrzynkę, jest w promieniu widzenia wrogów, więc jak skończymy interakcję ze skrzynką i wyjdziemy, to będziemy mieli pod kontrolą Daxa i musimy szybko zmienić postać na taką, która będzie poza zasięgiem ich wzroku. Ale tymczasem mamy tutaj Mimira PC-98. Niszczy osłony i odrzuca wrogów. Potężna broń z enklawy, która ponoć pochodzi z samego Edenu. Czasem można ją zobaczyć w rękach guli osiłków. Kronikarz Amadeusz. Jest to zamiennik dla pukawki tak naprawdę. Taka potężna strzelba, minimalne obrażenia 11, obrażenia krytyczne 14 i szansa na krytykala 15% przy 3 amunicji, więc dokładnie tak samo jak ma właśnie pukawka. Niezwykle użyteczna broń i niezwykle potężna i za chwilę już się o tym przekonamy, ale teraz musimy pamiętać, że jak skończymy interakcję, to musimy jak najszybciej zmienić sobie postać. Ok, możemy z powrotem połączyć drużynę i wybierzemy się od razu do arki, żeby w tę nową pukawkę się zaopatrzyć. Nie jest to niezbędne, ale zdecydowanie ułatwi nam życie, żeby przed zakończeniem tego poziomu, więc czemu by tego nie zrobić, skoro już mamy taką możliwość, to skorzystajmy.
Welcome to the
Zaczniemy oczywiście od tego, że sobie ją ulepszymy na maksimum, a pamiętamy, że mamy tyle części broni, że możemy to robić bez zastanowienia właściwie. Kolejno zdejmujemy rzeczy z pukawki, w związku z tym, że mamy już dla niej zamiennik. I zdejmujemy sobie celownik, przepraszam, nie celownik, tylko moduł dający dwa dodatkowe obrażenia krytyczne, ale przy 30% szansie na odrzucenie wrogów z naszej snajperki GJR. Damy jej jakiś palnik, to nie ma większego znaczenia. Ten moduł przyczepimy sobie, to wiertło Mimir 30, przyczepimy sobie do naszego PC98, co zwiększy jego obrażenia krytyczne do 18 aż, więc no niebagatelne obrażenia. I założymy mu celownik PC, ten Mimir, żeby zwiększyć mu zasięg i dodatkowo szansę na obrażenia krytyczne aż do 30%. Dobrze, i to jest chyba wszystko, co chciałem zrobić. Teraz tylko muszę podmienić te bronie u naszych wspaniałych szperaczy. Naturalna zamiana z pukawki na PC98 dla Farrow. Całkiem zabawnie z tym wygląda ta broń, jest trochę większa niż ona sama. I pozostaje wszystko inne tak jak jest. Farrow dalej ma granat EMP, a my widzimy się z powrotem przy tamtej grupie robotów. No i jesteśmy. Teraz tylko musimy poczekać, aż wszystko się tutaj ułoży tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Teoretycznie teraz tak właśnie jest. I moglibyśmy to starcie już teraz zacząć. Ten Mimir tutaj teoretycznie jest groźny, ale testowałem i to podejście. On normalnie zatrzymuje się tutaj. Jak jest tutaj, to nie ma najmniejszego problemu. On nas nie usłyszy w żaden sposób, bo będziemy się bić mniej więcej w tym rejonie. Natomiast jak jest tutaj, to miałem wątpliwości, że to może się nie udać. Jednak testowałem to jego położenie i okazuje się, że nie ma z tym większego problemu. Sprawdzam tylko, czy Bormin dobiegnie nam do tego bota policyjnego i dobiegnie. Więc na spokojnie możemy sobie rozpoczynać rundę. Farrow zacznie nam granatem elektromagnetycznym, EMP elektromagnetycznym, rzuconym tak, by wyeliminować z gry, znaczy wyeliminować, zestunować te dwa boty policyjne bojowe, które tutaj stoją. A Bormin wieprznięciem uderzy nam tego bota policyjnego, wyłączając go z gry na dwie całe kolejki. I teraz, żeby pozostać bezpiecznym, to po prostu uderzymy go kuszą w tej kolejce. A Dax i tak nie będzie miał stuprocentowej szansy w tej kolejce, żeby trafić tego bota, przy którym stoi Bormin, więc staniemy tutaj i uderzymy któregokolwiek z pozostałych. Oczywiście krytykalem, bo Dax pozostaje cały czas ukryty.
Ok, możemy teraz sobie przeładować broń i przesunąć się tak. W ramach bezpieczeństwa po prostu będziemy wykańczać tego robota, przy którym stoi Bormin z takiej większej odległości, więc Daxem się po prostu przesunę. Możemy sobie pozwolić na taką stratę kolejki, nic wielkiego się nie stanie. Stąd będziemy Farą trafiać w obydwa bojowe boty policyjne ze 100% pewnością, więc możemy spokojnie zająć taką pozycję.
I am the beautiful weapon. That's right.
16 w bota, który ma 2 punkty pancerza. No to jest PC98, to jest niesamowita broń. I teraz Borminem, by pozostać po prostu bezpiecznym, możemy się troszeczkę wycofać do tyłu i z tej odległości już spokojnie używać sobie broni głośnej. Także te Mimiry Z200 to jest... No nie ma z nimi wielkiego problemu, jak zresztą widać. Ok, możemy sobie wyeliminować bota policyjnego teraz. A może, czekajcie, przeładuję sobie snajper. A, mam przeładowaną snajperkę. Dobra, to wyeliminujmy sobie po prostu tego bota policyjnego. Bronią cichą, bo wcale nie potrzebowałem używać GJR-a, żeby się go pozbyć. I teraz Farą może nam wykończyć sprawę tutaj.
I'm the hero, you're the zero.
I pozostaje nam jedna cała kolejka na eliminację ostatniego z botów. Myślę, że nie powinno to stanowić żadnego problemu.
Now it's getting fun.
Ok, i Farą dla zabawy starożytnym pistoletem.
You don't know who you're messing with.
Mamy to. I teraz tak, ja nie wiem, czy ten bot... O, właśnie, ten Mimir się rusza. Ok, to odejdźmy sobie stąd. Myślałem, że może się zawiesił. Odejdźmy sobie stąd, poczekamy na spokojnie, aż on przyjdzie. A my moglibyśmy, co prawda, użyć sobie wyłącznika, ale nie zrobimy tego, zrobimy to w nieco ciekawszy sposób. Wyeliminujemy ostatniego Mimira Z200 w jednej kolejce, a użyjemy do tego Magnusa, ponieważ mając tego PC98 jesteśmy w stanie zadać dokładnie tyle obrażeń, żeby Magnus był w stanie potem łańcuchem błyskawic go wykończyć. Więc w ten sposób sobie do tego podejdziemy. Musimy tylko poczekać, aż on nam tutaj podejdzie. A jak nie podejdzie, to się zaczaimy inaczej, ale wolałbym, żeby podszedł. Zbieramy tymczasem to, co nam tutaj powypadało. Cześć, Rudziku.
Poczekaj jeszcze chwilę, kotku, dobrze? Okej. A on się chyba jednak zawiesił. Ale warto się upewnić. Tutaj mamy jeszcze złom. Dobra, pozbieram sobie wszystko i dopiero się nim zajmę, bo chcę mieć pewność, że on jest zawieszony. Tutaj już nic nie mamy. Tutaj mamy jeszcze części broni do podniesienia. Okej, idziemy sobie tutaj do końca. I tu mamy jedna część broni i z drugiej strony też są części broni do podniesienia. Tak, i ten Mimir chyba się już nie ruszy stamtąd. I w związku z tym możemy się tutaj na niego zasadzić. Rudzik. Zaraz się tobą zajmę, daj mi dokończyć. Dobra. I teraz tak. Potrzebujemy dwa criticale, żeby ten scenariusz, o którym wspominałem, się spełnił. Zatem Dax się ukryje tutaj, Farrow stanie gdziekolwiek. Chodzi tylko o to, żeby po pierwszym strzale Dax nie został wykryty, więc musi tam stać, gdzie stoi teraz. A Farrow przywali sobie stąd criticala normalnie. A może się odsunę trochę? Tak na wszelki wypadek. Nie wiem w zasadzie, czy stanąłem w jego zasięgu wzroku, czy nie. Ok, Farrow critical.
Say my name, Chizzwipe. It's Farrow. Kablo!
Daxa aktywujemy. Będzie się musiał przesunąć o jedno pole, żeby go trafić. Dokładnie, ale wciąż pozostanie w ukryciu. Więc critical od Daxa. Dax jest bezpieczny, przypominam, bo ma kamizelkę komandosa, więc nic mu się nie stanie, nawet jeśli oberwie wybuchem. I wszystko zakończymy sobie łańcuchem błyskawic od Magnusa. Dokładnie. Dax zaabsorbował uderzenie i jesteśmy bezpieczni.
I have a recurring dream. In this dream, I go to a place bathed in white light. I feel at home there.
Okay, two people having the same dream. Not creepy at all. Are you kidding me?
You're not the only one. It's a dream that mutants dream. Maybe it's our memories screaming for attention, telling us to go home, to our true home.
Don't let the Elder hear you talking about those dreams. We got everything we need right in the Ark. Grog, guns, toilet paper. I'm being sarcastic.
Rozglądam się tylko, czy jeszcze czegoś nie zostawiłem, ale to już wszystko, moi drodzy. Grób starożytnych mamy oczyszczony. Udało nam się przedrzeć na skróty do zakazanego miasta. Odblokujemy sobie szybką podróż na przyszły odcinek.
Ok. Mamy zakazane miasto odblokowane, a my możemy się wrócić do Arki. I nic specjalnego do zrobienia nie mamy. Magnusa sobie pewnie zostawimy na jedno dodatkowe zabójstwo, żeby zresetować mu łańcuch błyskawic. Tak, po prostu, żeby było to zrobione. Ale to wszystko, moi drodzy. Także Grób Starożytnych jest stosunkowo schematyczną planszą i łatwo można go rozgryźć. Więc myślę, że możemy sobie już tutaj zakończyć odcinek. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak było i podoba Wam się to, co robię na moim kanale, a jeszcze go nie subskrybujecie, to oczywiście gorąco do tego zachęcam. Zachęcam też, by zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Jeżeli subskrybujecie już mój kanał, a chcielibyście wesprzeć mnie nieco bardziej, to oczywiście jest taka możliwość. W tej chwili można to zrobić za pośrednictwem programu wsparcia oferowanego przez YouTube, super podziękowania również oferowane przez YouTube lub za pośrednictwem serwisu BuyCoffee. Wszystkie niezbędne informacje znajdziecie w opisie tego odcinka. A tymczasem ja już się z Wami żegnam, muszę iść zająć się swoim rudym kotkiem. Do zobaczenia już następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!